Mecz Szachtara Donieck z obrońcą trofeum Chelsea we wtorkowej kolejce Ligi Mistrzów jest trochę niedoceniany, a tymczasem moim zdaniem to będzie najciekawszy z wtorkowych meczów. Mało tego, to może być taki pokaz najbardziej ofensywnego futbolu, jaki dotychczas w tej edycji widzieliśmy, zwłaszcza po tym, co Szachtar pokazał w Turynie w meczu z Juventusem. Czy oczekiwać w tym meczu sensacji? Bo naprawdę ci Brazylijczycy z Szachtara wsparci Ormianinem i Ukraińcami grają bardzo, bardzo ciekawie. Nieporównywalnie lepiej niż w poprzedniej edycji, kiedy nie wyszli z grupy. A Chelsea, zobacz, zremisowała u siebie
Z Juventusem.
z Juventusem, nie mówiąc o tym laniu z Atletico Madryt w Superpucharze Europy.
No, znaczy pytanie, co tutaj uznamy za sensację, bo znaczy, rozumiem, że chodzi ci o to, że Szachtar wygra, natomiast jak zobaczymy na typy bukmacherów, no to okaże się, że faworytem tego meczu jest Szachtar, a nie Chelsea i to pewnie da się jakoś uzasadnić. Znaczy da się uzasadnić tak, że Szachtar zaczął sezon no, w sposób niesamowity. On tak naprawdę jak kilka dni temu się zastanawialiśmy, czy możemy ogłosić Bayern mistrzem Niemiec, no to mieliśmy wątpliwości. Jeżeli chodzi o Szachtar, czy będzie mistrzem Ukrainy, to chyba nie ma żadnych wątpliwości, bo on zaczął od 12 kolejnych zwycięstw. Nie przegrał w tym sezonie meczu w żadnych rozgrywkach. Pokonał najsilniejsze już zespoły ukraińskie. W Lidze Mistrzów zremisował z Juventusem w Turynie i był lepszy. Znaczy, gdyby tam wygrał, to nie byłoby wielkiej sensacji. Tam jest wielu piłkarzy, o których albo marzą, albo starają się największe europejskie kluby, no zaczynając od Williana, o którego starały się Tottenham i Chelsea i starały się i nawet złożyły ofertę, tylko że Szachtar uznał, że ta oferta jest za mała, bo to też jest właściwość Szachtara, że jeżeli on już sprzedaje gwiazdę, no to sprzedaje za gigantyczne, gigantyczne pieniądze, jak czego przykładem Dmytro Czychliński, który do Barcelony przyszedł za 30 milionów euro, z tego co pamiętam.
Chcę tu właśnie wtrącić, że imponuje mi w tych zakupach brazylijskich Szachtara to, że oni nie kupują wielkich gwiazd jak Hulk, prawda, płacąc za nie po prostu miliony euro, tylko wyszukują zawodników i sami kreują gwiazdy, które później odsprzedają.
Tak. Tylko że to cały czas, znaczy ja zgadzam się, że to nie są gwiazdy w sensie rozpoznawalności, w sensie ceny tak duże jak Hulk, tylko że to też nie są piłkarze po pół miliona euro, znaczy oni cały czas wydają na nich 5, 7, 9 milionów euro, natomiast to prawda, że to jest największa różnica chyba między Chelsea i Szachtarem. Chelsea kupuje wielkie gwiazdy, takie jak Eden Hazard, tak, a Szachtar kupuje piłkarzy, którzy gwiazdami stają się właśnie w Szachtarze i tutaj, znaczy zaczynając od Williana możemy powiedzieć o Aleksie Teixeirze czy o Henriku Mkhitarjanie, który jest rewelacją tego sezonu i ma średnią goli niewiele gorszą od Leo Messiego. I to właśnie chyba najbardziej odróżnia te obie drużyny, że Roman Abramowicz wydaje na takich piłkarzy, których znamy, którzy są rozpoznawalni w każdym miejscu świata, no a Rinat Achmetow woli sprowadzać Brazylijczyków mniej znanych, nie tanich, a potem tworzyć z nich piłkarzy.
Z drugiej strony Chelsea chyba pozytywnie nas zaskakuje w tym sezonie. Zobacz, pamiętam, że Roberto Di Matteo był takim pierwszym u bukmacherów do zwolnienia, a trzyma się świetnie. Chelsea cały czas jest liderem i mam wrażenie, że w przeciwieństwie do poprzedniego sezonu to lepiej gra w Premier League niż w Lidze Mistrzów.
Znaczy to jest zadziwiające, znaczy cała ta historia Chelsea w tym sezonie jest zadziwiająca, bo właśnie bardziej się wszyscy spodziewali, że Roberto Di Matteo nie da rady w drugim sezonie, że udało mu się wiosną zmobilizować drużynę na kilka meczów Ligi Mistrzów, no i zdobył niespodziewanie Puchar Europy, natomiast ten sezon to miała być katastrofa, natomiast poza takimi wpadkami, jak wspomniana przez ciebie w Superpucharze Europy z Atletico Madryt, no to Chelsea nie tylko wygrywa, ale jeszcze gra bardzo dobrze. Znaczy tam wszyscy piłkarze, którzy zostali sprowadzeni za duże pieniądze, grają coraz lepiej. No, oglądanie Juana Maty to już jest tylko i wyłącznie przyjemność, podobnie jak Edena Hazarda.
Czy Oscara?
Czy Oscara, tak, czy Oscara. Jest jakiś problem z napastnikami, tak, ale to już nie jest taki problem, jaki był za kadencji André Villas-Boasa, kiedy, jak pamiętasz, liczono minuty Fernando Torresowi. No Fernando Torres nie strzela może tak często, jak kibice Chelsea by chcieli, no ale to też nie jest też tak, że nie strzelił w 10 meczach z rzędu. Nie wszyscy też piłkarze, których Abramowicz sprowadził, już tam błyszczą w Chelsea, no bo Victor Moses jest na razie rezerwowym, ale generalnie najważniejsze jest to, że Chelsea wygrywa. W niedzielę ma hit z Manchesterem United i to będzie taki już chyba ostateczny test. Znaczy ja sobie wyobrażam, że jeżeli Chelsea wygra z Manchesterem, no to już wtedy nie będzie żadnych argumentów, żeby podejrzewać, że Roberto Di Matteo może zostać zwolniony jeszcze przed końcem roku. Przecież kiedy zaczynał się sezon, to wydawało się to bardzo prawdopodobne.